Siema, siema widzowie.
Siema, siema widzowie.
Dzisiaj grałem sobie B S a, ale mój młodszy kuzyn mi rozkazuje, tak?
No.
Dobra, to kogo mam wziąć na start? O, przepraszam widzowie. Yy, wbiłem tutaj sobie dwadzieścia koła, tam sorry, że dźwięku nie było. Dźwięku nie było, bo coś, zepsu-, coś, coś było niechcący. Yy, tutaj było. Tutaj, przepraszam widzowie, będzie seria, się zapomniałem widzowie, przepraszam was bardzo. Się zapomniałem tutaj z karnecikiem, sorry. I z tego Lego Star Dropa dostałem Star Power, tak jak widzieliście na odcinku Star Power do Stu. Dostałem, który mnie leczy. No i kogo, Igor, mam wziąć?
I teraz sobie możesz wziąć Dynamike'a.
Dynamike'a mam grać na dwudziestej piątej randze. Widzowie, będzie odcinek, gdzie wbijam Edgara plus czterdzieści puch, nie?
No.
Yy, będzie odcinek. Nie, to nie naprawdę. No, tylko jak ja zginę, minus dziewięć będę miał. Chyba. Widzowie, jak rozkminię, jak się daje kamerki inaczej, to będziemy nagrywać Fortnite lub Minecrafta lub Fall Guysy. Matko, widzowie, nie no, nie piszcie w komentarzach, że jestem słaby, że mam srebro. Żeby nie było, widzowie, ja nie gram rankedów. Ja nie gram rankedów, sorry widzowie, że takie lagi są, bardzo was przepraszam. Było niechcący, tak było. Widzowie, na tym odcinku nie będę toksik.
Ej, właśnie, no bo powiedział...
A, bo ty mi rozkazujesz, przepraszam, zapomniałem, co mam robić. Tu jest stary ze szpadlem, matko jedyna, w tych krzakach jest. O, w tamtych.
Możesz go zabić.
Stary ze szpadlem, chodź tu! Mogę go zabić?
No.
Najpierw sobie muszę trafić. O, chodź, chodź, chodź. Cho- Widzowie, będę też wbijał kruka chyba na dwudziestą piątą. O nie, widzowie, straciłem ulta. Stary ze szpadlem mnie goni! Kurde, zepsułem! No, zajebiłem, widzowie. Nie da się. Nie gram w to.
Piąte miejsce.
Siódme.
Aha.
Kogo mam wziąć?
Teraz sobie weź Bella.
Bel?
No.
Gdzie jest Bel?
B L L E.
No dobra, nie musisz literowa-, literować, widzowie wiedzą, tak? Gdzie mam?
No.
Dobra.
I've got you in my sights. Gotta get a hot start.
Który widzowie gadżet jest lepszy? Napiszcie w komentarzach, ten czy ten? Mi się wydaje, że ten jest lepszy gadżet.
No ten. No, bo ja go mam właśnie. No i on jak, no, jak strzelisz w gościa, to wtedy dostajesz ochronę.
Jaką ochronę? Nie.
Taką tarczę.
Nie.
No, ja, ja tak mam.
To jest Star Power.
No i dostaję taką tarczę.
Bo masz Star Power. O nie, Draco. Nie będzie już przesrany widzowie, jak Draco na mnie pójdzie z ultem.
First we shoot, then we loot.
Bo jeszcze obok mnie jest Draco, najlepiej, nie? On ma wciul H P, bo jest na jedenastej mocy.
Aha.
O, nie, yy, sorry, ciągle zapominam. No, co mam robić teraz?
Co mam robić? Bo ja nie wiem, co ja mam robić. Co mam robić? Igor.
Aha, możesz zabić tego gościa.
Kogo? Kogo? Tego?
No, na przykład tego.
Przecież on bije mi po kilka tysięcy.
Ale możesz, możesz. A jak nie chcesz, to nie musisz.
O, mogę! Kurde, widzowie, sorry. Jeszcze... Nienawidzę tej gry w ogóle. Najgorsza gra na świecie, nie? Przepraszam, widzowie, jak ktoś lubi B S a, to przepraszam. Kurde, jeszcze Piper tam jest. Dobra, chowam się do krzaków randomowo. Nie trafisz mnie, paru wodenta. Sorry, widzowie, za takie teksty.
Oh, come on, let me show you how it's done.
No co mam teraz robić? Ktoś mnie ogląda, widzowie. Pewnie mój kolega.
No, możesz zabić.
Kogo? Piper, Meg? Czy kogo?
Mego.
Kurde, Meg ma cztery powery i ma dwa życia. Nie trafisz paru, trafiła, o nie.
You can run, but you can't hide.
Dostała. Dostał.
Zabij.
Kogo? Piper?
No.
Ona mi bije po cztery koła z daleka. Tu jest idzie tak. Pięciu zadymiarzy.
Możesz zabić?
Kogo? A, Meg.
No.
Dobra. Ja z Draco nie mam szans ogólnie. Na daleko. Czemu każdy mnie? Widzowie, ja rozumiem, że mam mało H P i że mam jeden power i mam mało H P. Ale to nie znaczy, że każdy mnie musi bić.
You got me. This time.
Laga.
No.
O, lagi.
Ej, da, dawaj tak co, coraz tak raz ty nie, nie rozkazujesz, no, no,
My sizzle is ready to sizzle.
Na następnym, od...
no tak się zmieniamy, no.
na następnym odcinku. Za chwilę będzie na kolejny odcinek, widzowie. Kto mnie ogląda? No już nie, znowu ci już mieć. Kogo mam brać?
Yy, masz wziąć ich na dół. Na dół, na dół, na dół. Tego.
Ta kiełka mam wziąć. Ja dopiero co kiełka, żebym wydropił, widzowie. O, matulu. Czy mogę zbierać skrzynki? Możesz powiedzieć, że nie, na przykład.
Nie, nie możesz.
Przez całą grę mam nie zbierać skrzynek? Super! A mogę, czekaj, jak zabiję gościa, to mogę wziąć od niego powera? No! Nienawidzę cię! Nie jesteś moim kuzynem od dzisiaj. Chodź tu, paruwo.
No nie możesz.
Pęk, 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 pęk.
Możesz.
Chodź tu. Kabum! Sześć koła.
No jak go zabijesz, to możesz.
Ha! Ja, bot! Jaki bot! A, skrzynki nie mogę, no to po co ja chcę tam być bliżej? Widzowie, bo jak tego kiełka mam na ósmej mocy, więc on dużo ten kiełek bije. Nie mogę tego wziąć, no matko jedyna. O kurde, tam jest kruk. Kurde, jeszcze Berry.
Ale jak ktoś... Y...
O, dostał za dwa osiemset.
No i też możesz wziąć. Jak ktoś rozwali, to wtedy możesz wziąć.
Widzowie, tego nie było. Tego nie było, widzowie, okej?
Okej.
No co mam zrobić? <gasps> O, no nie, no to dla widzów muszę zostawić. No co mam robić?
Weź sobie Lary.
No, napiszcie też, który gadżet lepszy, ten czy ten.
Ten.
Dla mnie ten jest lepszy. Widzowie, napiszcie w komentarzu.
Ale... Aha, ja wiem, co ten robi, no, że możesz yy, szybciej się poruszać, o tak.
Nie pokazuj! Na szczęście to nie jest na wideo. Czyli skrzynek też nie mogę zbierać teraz, tak?
Nie.
Kurde, czyli taka sama runda jak wcześniej.
No. Tylko jak zabijesz gościa, no to możesz, a jak y, ktoś zniszczy skrzyn skrzynkę, to możesz.
Ra, ra, ra. Dead, dead. Powiedziałem, że dead.
Aha. Możesz zabić.
No dead powiedziałem!
Możesz go zabić.
Psie! O, dzięki. A bo ja tego ja tak biję, biję, a myślę, że nie mogę. Jest! No nie! A, a, a ja go mogę, czy nie?
No możesz.
Perłę. Siema Perła, chcesz się ze mną zakolegować? Nie, no nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę! Mój bot cię... Z...
Porażka.
Cicho siedź! O, wykonałem zadanie.
A właśnie mogłeś.
<laughs> Widzowie, no cicho siedź! Widzowie... Rundę, rundę zacząłem, a miałem coś wam widzowie pokazać.
Miałeś tam, mogłeś tutaj kliknąć, to byś wtedy wyszedł.
Nie wyszedłbym, musiałoby być na czerwono. Ktoś ma tego Rico? Ktoś ma tego! O kurde. O kurde, mastera mam w grze. Czego jeszcze?
Majster?
Mastera! Nie majster! Majster sztyka nie!
Majtek. Majtek, tajtek. Ej. <laughs>
Widzowie, nie słuchajcie go, on jest dziwny czasami, wiecie? Kurde, on jest taki dead!
Ej, no bo... Y,
No co mówiłeś?
no bo już kiedyś mówił tak. Tajtek. Chodzi bez majtek.
Jest filmik!
Aha.
Nagrywam! Igor!
Nie możesz go zabić.
A to po co ja go biorę? To mów. Jak widzę, jak widzę kogoś, jak widzisz kogoś, to mów.
No.
Mów imię. Nie możesz zabić Perły na przykład. Nie możesz zabić starego ze szpadlem. Żartuję, Mortisa.
Ja nie znam imień.
Kurde! To nie możesz zabić, no nie możesz zabić tej postaci. Mów, nie wiem.
Nie możesz go zabić. Tylko yy, Mortisa.
Czekaj, a jak go mój bot zabije? Dobra, na szczęście nie.
Ale twój bot może go zabić.
No wiem, bo to ja nim nie... Ja go tylko mogę obijać, nie? Żeby nie było, ja go mogę obijać. Kurde, czego ja się tu pokazuję do Spike'a? Jestem jakiś dziwny. Go mogę, czy nie?
No możesz.
Kurde, okiwał mnie. Zabiłbym go.
Kiwaś do piłce. A zadyma jest najlepsza na Mortisa.
Zależy jaka mapa. Na melodii, widzowie. Kurde, co mnie bijesz?
Nie, na, na, na Melody nie jest najlepsza.
Jest najlepsza.
Na Mortisa.
Mortis, nie ta Mortis. Mogę go zabić?
No.
<laughs> Jaki bot, ja go za chwilę rozwalę. Na jednym Power Cube'sie. On ma siedem.
Nie.
Jaki jaki, jaki smutny. Bęk. Yy, misklik to był, widzowie. Nie no, widzowie, to nie był misklik.
Ej, ty, jak, jak, się naz, jak się nazywałeś na YouTubie?
O nie, przepraszam. Ignacio.
A, Ignacy.
Przepraszam, zabiłem go, a ty mi nie, wy, nie wyrozkazałeś. Przepraszam, Igor. Bo się rozpędziłem już za bardzo. Teraz widzom coś pokażę, tak? Widzowie, włączamy edytor mapy, utwórz nową mapę. Yy, włączymy...
Ja o tym wiem.
B, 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 B. Kurde, piszę? Nie.
Mhm.
Sorry, widzowie, że takie... Tarcie solo, utwórz. Jak się ustawiało mapę?
Że klikasz i wtedy budujesz. Ha, ustawiało.
Widzowie, czekaj chwileczkę. O, zapisz. Wyjdź. Wyjdź. To. Yy, bitwa dla znajomych. Tyk, tyk, tyk. Widzowie chyba wiedzą, co chcę zrobić, ale tak na wszelki pokażę. Kurde, musi być jeden bot.
Oby może. No.
Musi być jeden bot. Wezmę sobie to, to, nie wiem, co biorę, byle co. Zaczynamy. Obym, ale obym go nie zabił, bo ja dużo zadania teraz. Jakoś dwa koła. Jeszcze Brock, jak się mieli Primo! O kurde, teraz się znaleźć na tej mapie. O, widzowie mogą to zrobić na nulsie.
Ona ty możesz wszystko zrobić.
Teraz tego Broka znaleźć. O, widzowie, sześć dziewięć. Mhm. Chodź tu, Brok, przywołać cię. Chodź. O! Przywołałem go! Kurde, te, bo on mnie zabije za chwilę. Dobry ten Brok. Chodź tu, paruwo! Ej, widzowie, jak przegram z botem, to widzowie e, tego, to, to tego nie było, okej? Tej, bo naprawdę przegram z botem. Widzowie, to za chwilę sprawdzimy na nulsie.
Widzowie, słyszycie nas?
Słyszą, słyszą przecież. Potem sprawdzi.
Mój mały przyciszony.
Co? Kurde, ten bot mnie otłucze! I ten bot jest mądrzejszy niż mój kolega.
No bicie. Nie gin tylko paruwo. Co mówisz? Co mówisz?
Ej, no było taki... Ja wiem, to jest taki dobry gość.
Nie, nie zgin, nie zgin, nie zgin, nie zgin!
To jest taki, do, taki dobry gość w Minecrafcie. Dexy. On jest dobry.
O matko, o Deksiaku mówisz?
No, Dexy.
O Deksiaku? No chodź tu, paruwo. Tylko nie zgin.
Dexa. Ignacio. Tak?
Sprawdzamy to widzowie na nóż, nie chce mi się.
Ej, a ty możesz wbić y,
Widzowie, sorry, Messi tam był.
milion łapek?
Co?
Ty możesz wbić milion łapek?
Czego by nie?
Dobra, teraz ja.
Co?
Nie? No teraz...
To jest Nuls. Chciałem widzom coś pokazać.
Ha, Nuls. To Brawl Stars.
Sorry. Co wie?
Ej, lubisz Spike'a?
Spajka?
No.
Tak. Igor! Spadłbyś z łóżka! Co robisz? Co będziesz robił, Igor? Igor! Zostaw te karty. Mówię, że ci dam.
Gdzie mi dasz?
Chodź, bo coś ci pokażę.
Gdzie mi dasz?
Dam ci za potem. Kiedyś ci dam. Patrz. Ten bot nara, nara, szybko, szybko, szybko.
Co to jest? Co to jest?
Małpa! Idź stąd, małpa!
No to proszę małpa, no.
Małpa!
Małpa, no dobra.
Czego ta małpa mi go... Dobrze, dobrze, nie! Małpa, nie zabijaj go! Nie zabijaj!
Po co chciałeś?
Jeszcze ucic walon, dajcie mi tego El Primo.
Otis.
A jeden z was postacie? <laughs> Widzowie, szybko teraz robimy. Wy wiecie, co ja chcę zrobić. No idź tam, bałwanie! Kurde, jeszcze co dasz? Ult, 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 gadżet, gadżet, gadżet. A bo tu ja mam zamianę z... A, wnerwia mnie już tu.
Ej, masz taką drugą?
Nie. Dobra, widzowie. Graję w normalnego brawla, bo się wkurzyłem już.
Patrz, ja to podniosę.
Super, podnosisz pięć kilo.
To jest pięć kilo?
No, półtorej. Sorry, widzowie.
Ciekawe, ciekawe czy to podniosę tak. Nie, bo mnie za stopę spadnie za chwilę.
Weź mi po stopie, no.
<laughs> Tak będę.
Chodź, rozkazujesz mi.
Nie. Ty mi rozkazujesz.
Nie, nie, jeszcze odcinek jest, tak? Tak. Chodź.
Ej,
Kim mam grać?
ej, a ty, da, dawaj. Ej, ja wezmę sobie taty telefon, nie? No i ten.
Nie zgadnę, będziemy razem grać.
No wiem, nie będziemy razem grać, tylko i, i, ja będę patrzył i, i jak ty, jakie masz odcinki.
Co, to, to idź po telefon taty. Na chwilę tu sam będę. Widzowie, gramy sobie. Widzowie, będziemy, właśnie ja będę wbijał sobie kluczka. Tutaj. Tutaj widzicie, nie? Kupiłem sobie dzisiaj do tego niego, nie? Napiszcie w komentarzach, jakie buildy ustawiacie do jakiejś postaci zawsze, nie? Widzowie, przypominam, żeby, że dzisiaj pod tym filmem chciałbym wbić siedem subskrypcji i dziesięć łapek w górę. Bardzo bym poprosił. I bardzo bym poprosił po prostu, nie? Yy, wtedy będzie... Mm, język się nie wpisuję. Bardzo bym chciał wbić, żebyście wbili mi. I tyle, nie? Widzowie, bardzo chciałbym, żebyście mi wbili. A teraz gramy sobie trzecim na solo. Widzowie, pełne skupienie. I ja też w komentarzach napiszcie, czy chodzicie do kościoła. Czy służycie, czy nie. Mój jeden kolega to nie musi pisać, bo wiem, że nie chodzi. Taki Michał jeden. Ja wiem, że nie chodzi. I nie służy! Widzowie, to on ma grzech. Żartuję, widzowie, nie ma grzechu. Ten, kto nie służy, to nie ma grzechu. Kurde, serc mnie zabił. Prawie.
To jestem
Widzowie, obserwujcie mnie na YouTubie. Bardzo bym poprosił.
Ignacio.
A wpisałeś? O. Daj, to ci wpiszę. Skończę rundę, ci wpiszę, okej?
I N A C I O.
Bo nie u niektórych nie ma, tak?
Ignacio.
No przestań, Igor.
Kurde, widzowie, lag. Nie, to nie lag, samy. Jakoś dziwnie.
Ej, a ja, jak mama będzie mi odcinać, to wiesz, co ja będę chciał zrobić? I, i tutaj z- zostawię tak trójkąt, nie?
Co?
No, no i tutaj sobie będę tak do góry.
No super, serce lagi. Co się stało? Czekajcie, widzowie. What the fuck? Przepraszam, widzowie.
A teraz napisz YouTuber Ignacio.
Ta youtuber Ignacio. Przestań, oce!
Ignacio Pietrasek.
Utwórz kanał X D.
To jest Ewa Gunia.
Przepraszam, widzowie, was bardzo, no.
Ej, masz tutaj piłkę?
Co?
Masz tutaj piłkę do piłkarzyku?
Piłkę do piłkarzyków? Nie. Nie gram w piłkę. O, sorry, widzowie.